Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. A gdy pora była już późna, przystąpili do Niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest pustkowiem, a pora już późna. Odpraw ich, niech idą do okolicznych osiedli i wsi, a kupią sobie coś do jedzenia. Lecz On im odpowiedział: wy dajcie im jeść. Rzekli Mu: mamy pójść i za dwanaście denarów kupić chleba, żeby dać im jeść? Bardzo ładnie tutaj widać proces wzrastania apostołów. Niedawno czytaliśmy, że wrócili, opowiadali Jezusowi o tym, czego nauczali i jakie wielkie rzeczy się działy i co widzieli, jakie wielkie cuda czynili mocą Jego imienia. A teraz znowu zachowują się tak, jakby zapomnieli, przed kim stoją. To jest niesamowite, jak Jezus wykorzystuje tą sytuację, aby ich otworzyć na jeszcze większą prawdę, aby objawić im jeszcze bardziej swoje imię, to kim On jest. Widzimy tutaj, że Jezus nauczał. Wszyscy siedzieli i słuchali Jego słowa. Apostołowie przyszli, kiedy robiła się już późna pora, i zaczęli Go pytać o takie przyziemne rzeczy, jak jedzenie. Mówili, aby ich odprawił, by mogli sobie pójść kupić coś do jedzenia. A Jezus mówi im: wy dajcie im jeść. To jest niesamowite, że tutaj Jezus z tak z prostej sprawy jak jedzenie przechodzi do objawienia mocy swojego słowa, aby ci ludzie i apostołowie wzrastali w Nim, aby wierzyli w Niego, aby szli za Nim, aby byli jeszcze bliżej Niego. I Jezus ich zapytał: ile macie chlebów? Idźcie, zobaczcie. Gdy się upewnili, rzekli: pięć i dwie ryby. Wtedy polecił im wszystkim usiąść gromadami na zielonej trawie. I rozłożyli się gromada przy gromadzie, po stu i pięćdziesięciu. A wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo, połamał chleby i dawał uczniom, by podawali im. Także dwie ryby rozdzielił między wszystkich. Jedli wszyscy do syta i zebrali jeszcze dwanaście pełnych koszy ułomków i resztek z ryb. A tych, którzy jedli chleby, było pięć tysięcy mężczyzn. Chrystus zatroszczył się o wszystko. Ludzie poszli za Nim, słuchali Jego słowa, siedzieli gromadami do zachodu słońca, nie zastanawiając się nad tym, co będą jeść, co będą pić. Chcieli Go słuchać, a Chrystus zatroszczył się o wszystko tak, że nawet najedli się dosyta fizycznie, poza tym, że byli pełni Jego słowa. I tak samo jest dzisiaj. Jeżeli postawisz Go na pierwszym miejscu i w ciągu dnia wygospodarujesz czas na to, aby spotkać się z Panem, by tak jak ci ludzie słuchać Jego słowa, On otworzy twoje serce naprawdę jeszcze głębszą niż to, co będziesz jeść i to, co będziesz pić. Tylko się nie poddawaj.
A pewnego dnia On sam przez Ciebie będzie karmił innych. Ojcze, w imieniu Jezusa dziękuję Ci, że Ty troszczysz się o wszystko. Dziękuję Ci, że stawiamy Ciebie na pierwszym miejscu. Dziękuję Ci, że wzrastamy w Tobie i poznajemy Cię, że każdego dnia jesteśmy coraz bardziej do Ciebie podobni, Jezu. Dziękuję Ci, że nas prowadzisz i kochasz. Ty jesteś dla nas najważniejszy. W imieniu Jezusa. Amen. Joł.